Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin22 i zapraszam na opis czołgu z linii niemieckiej. Jest to czołg ciężki, czwarty tier, DW2, czyli Durch Bruś Wagen 2. Nie wiem, czy to dobrze odczytałem, w każdym razie takiej wymowy się nauczyłem. DW2, może w skrócie po prostu. Słuchajcie, czołg ciężki, który tak naprawdę no nie ma dobrego uzbrojenia, ale za chwilkę do tego dojdziemy. Wytrzymałość 420, 30 ton, 300 koni, 35 maksymalna prędkość, 32 stopnie prędkość obrotu, pancerz. No właśnie, pancerz to tutaj właściwie wszystko dookoła ma 50 mm i można na tym skończyć. No po prostu. Oczywiście są na pewno jakieś weak spoty, tutaj wizje, karabin maszynowy, ale tak czy siak te 50 mm to jest masełko dla tutaj, biorąc pod uwagę przeciwników, których spotkamy. Następnie mamy 330 zasięgu widzenia, 415 zasięg sygnału. Przejdziemy sobie do drzewka, no i przy okazji już tutaj wejdziemy w kwestię uzbrojenia, którego po prostu nie ma. No, ja mam tutaj działo takie i teraz zobaczcie sobie na penetrację. 43 mm penetracji na normalnym pocisku, 87 na goldowym, to jest tragedia. Natomiast już Wam mówię, z jakich pocisków korzystam. Odłamkowo burzące, słuchajcie. 38 mm odłamkowo burzące, no i jest jakaś tam szansa, że przy dobrym przeciwniku, miękkim przeciwniku mamy jakiś damage. Nawet te uszkodzenia średnie są 175. No co prawda celność i czas celowania jest no, długi, ale nie widzę żadnej alternatywy, słuchajcie. Po prostu wybrałem to działo, bo to drugie mamy tutaj 67 na normalnym pocisku, 70 średnich uszkodzeń. No tutaj odłamkowo burzące to jest bieda. No a po prostu ja uważam, że tych złotych pocisków na tak niskich tierach się nie opłaca używać. No, nawet 130 milimetrów i skontowana Matylda to jest problem z przebiciem, bo Matylda ma naprawdę no, gruby pancerz, więc tak ta kwestia wygląda. No po prostu czołg ciężki, który nie może nam niczym odpłacić, jeżeli go tam dopadniemy. No.
Nie wiem, jaki był tutaj zamysł konstruktorów, a przede wszystkim Wargamingu. Chyba taki, aby zdenerwować graczy. Powiem wam szczerze, wykorzystałem wolne doświadczenie i 13 600 tutaj, nie całość, ale no większą część wykorzystałem z wolnego doświadczenia i przyszedłem do następnego tieru, bo naprawdę ten czołg to jest tragedia. Tragedia. Dla mnie osobiście, myślę, że dla większości z was. No, nie ma alternatywy moim zdaniem. Nie ma, żeby nie grać tym działem i chyba, nie wiem, no. Nie wiem też, gdzie byli jacyś tutaj testerzy z Wargamingu, były serwery testowe, jak wprowadzano ten czołg. Nikt, ktokolwiek nie zauważył, że coś tu jest nie tak, że jesteśmy takim łatwym celem do rozwalenia. No dobra, to słuchajcie, przejdźmy sobie do parametrów przy okazji tego działa. Jak one tutaj wyglądają. No i tutaj jest całkiem fajnie. To jest taki plus. Nie możemy sobie zadać tutaj dużego damage'u, ale mamy fajne parametry. Minus 10 opuścimy działo, podniesiemy 20 stopni do góry. Tak to wygląda. W Durś Bruś Wagen 2. Cóż tu dalej? Obsługa. No właśnie, te koszty. 38 kredytów. Te pociski odłamkowo-burzące, które ja wożę. No właśnie. Nie opłaca się. 2000 kredytów kosztuje pocisk z tutaj taki zakres penetracji pancerza. Normalny pocisk 30. Ta penetracja tutaj uśredniona to jest, jeszcze raz pokazuje, 87. Matylda ma ponad 100 średnich na normalnym pocisku, także no miazga totalna. Wyposażenie tutaj eksploatacyjne, gaśnica oczywiście, naprawczy zestaw, apteczka. Słuchajcie, czy tutaj coś zakładać? Ja wam mogę doradzić, ale po prostu myślę, że zniechęcicie się tak szybko do tego czołgu, że prawdopodobnie będziecie grać innymi, uzbieracie wolne doświadczenie i przejdziecie ten czołg z wolnego doświadczenia, bo innej możliwości tutaj nie widzę. No ale jakbym miał coś doradzić, system naprowadzenia bym wybrał. Dalej oczywiście mechanizm dosyłający, a jako trzecią Nie wiem, osłoniętą optykę, żeby zwiększyć zasięg widzenia. Może by się przydało, może bym tak wybrał. To chyba tyle, no. Przejdźmy, słuchajcie, do bitwy, w której tak naprawdę od razu mówię, pewnie nic dobrego nie pokażę. No grając tym czołgiem, no nie dano nam po prostu takiej możliwości. No teraz to już w ogóle piąte tiery. Z szóstkami to już jest w ogóle miazga. Chociaż no zobaczymy, no. Może się mylę, no. Nie wiem. Tylko wyobraźcie sobie 130 mm tego drugiego działa na złotym pocisku, średnia penetracja 130 i mamy rozwalenie taki KV-1S. Przy czym przy dobrym losowaniu on nas bierze na strzał. 390 średnich uszkodzeń ma, my mamy 420 życia. Oczywiście w najlepszej konfiguracji tutaj, jak widzicie, lepsza wieża, bo ta pierwsza wieża ma no taki spory weak spot na górze. Tutaj weak spot jest, ale no znacznie mniejszy. No, 4,32 czas przeładowania. Wlecze się to po prostu, za słaby silnik niestety. Nie wiem, no ja postaram się zrobić tak, żeby był jakiś cel do trafienia. Zobaczymy, czy będzie po prostu zwykły krytyczny, czy jakiś tam groszowy damage. No i coż tutaj mamy? Covenanter. Nie, no dobra. Jadę do góry dalej. No, już chyba w murek to weszło, tak. O, mamy tutaj Hetzera. Zobaczymy, jak się sprawuje ten troll na Hetzerka, jeżeli wyjedzie. O, no nie ma Hetzera. No ale to dobrze, bo jest szansa, że to wygramy. <laughs> Dobra, mamy Matyldę, mamy tutaj... Nie no, tutaj nie pojadę. Chociaż spróbujmy, no. Ryzyk fizyk, słuchajcie. O, tak, odłamkowo burzące. Pięknie. Kurde, tylko wszyscy pojechali, teraz tylko ja zostałem. No panowie, wielki błąd. No tak, gąskę mu zrobiłem. Już się naprawił. Pięknie, po prostu. Ech. Ogólnie, no powiem wam, nie wiem, czy jest jakiś pojazd, którym grało mi się gorzej. Ale chyba nie ma. Dawno, dawno temu grałem taką francuską Somułą. Chyba czwarty tier niszczyciel, to on ma chociaż trolla i z takiego konkretniejszego trolla, to tam można więcej zdziałać. No to jest po prostu klapa na całej linii. No ciekawe, czy tu będzie wygrana, co tutaj zdziałają moi. Wygrana z beznadziejnym wynikiem, po prostu jakieś tam krytyczne i tyle. Kupa złomu, tak tutaj widzicie, kupa złomu, który trzeba przejść, jeżeli no i na innej możliwości nie widzę po prostu. Durchbruchwagen 2, co oni tobie zrobili? Jeżeli ten czołg istniał w takiej konfiguracji, nie miał lepszego działa, lepszej penetracji, no to ja powiem szczerze, współczuję załodze tej maszyny, bo to było takie mięso armatnie. Pojechali na front, zginęli i tyle. Mam nadzieję, że tak nie było, no. Czekamy na finał, bo już nie wiem, co mam powiedzieć o tym czołgu, powiem szczerze. Brak słów, po prostu brak słów. Tak, teraz wszyscy szukają Churchilla.
I znów jest taka sytuacja, że niestety <clears throat> jak się nic nie zrobi, to jest wygrana. Jak się zrobi dobry meczyk, to jest przegrana. No to się bardzo często sprawdza. Churchill jest tam. Pewnie na awku. Tak, już nam tu piszą. Dwa czołgi kapują. Reszta rozwala. No. Tak. 422. Skuteczność bitewna, proszę. Wykryłem nawet coś. Ja cię kręcę. A jest. Asysta w zniszczeniach jakaś, a tutaj gąsienica rozwalona. No zgadza się. I wynik oczywiście 0. To się zgadza, bo tam były krytyczne. Ale na plusie. W końcu teraz mogę po tym odcinku dla was sprzedać ten złom na gąsienicach. I tyle. Absolutnie nie polecam. Nawet w ogóle jak wam szkoda kredytów, to po prostu nie kupujcie tego i wykorzystajcie wolne doświadczenie, przejdźcie do piątego tieru. Nie zawracajcie sobie absolutnie głowy. Na razie, trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!